CUPRA w swoim DNA ma dwie kluczowe wartości. To jest design. To jest przede wszystkim niesamowity, elektryzujący, stymulujący design, który marce towarzyszy od samego początku jej istnienia. I kolejna rzecz to jest performance, czyli to są samochody, które są po prostu szybsze. I tworząc tę markę, mamy te dwie wartości w głowie, w sercu. I kolejna rzecz, która jej towarzyszy, to jest wyjątkowa jakość. To rzeczywiście nie jest zwykły salon dealerski. Każda osoba, która tutaj przyjdzie, myślę, że bardzo szybko przekona się, że nie jest to przede wszystkim rzecz, która stoi gdzieś poza miastem, gdzie jest duży parking z samochodami. To jest bardziej concept store. To jest concept store, który pokazuje, czym jest ta marka. Więc wchodząc do CUPRA Studio, pierwszą rzeczą, która na pewno rzuci się w oko, jest niezwykła jakość tego miejsca. Jest kompaktowa, bardzo performance'owa i bardzo premium natura tego miejsca. To też są Cupra Masterzy, czyli dedykowani, bardzo profesjonalni doradcy, którzy nie tylko będą mogli oczywiście sprzedać samochód, ale przede wszystkim będą mogli rozmawiać o motoryzacji jak pasjonat z pasjonatem. Warszawa jest jednym z trzech miejsc na świecie, gdzie powstał tak właśnie wyjątkowy, ekskluzywny salon Cupry. Drugim i trzecim takim miejscem jest Mexico City, w Meksyku oczywiście, i Hamburg w Niemczech. I bardzo się cieszymy, że jesteśmy 1/3 tego tortu, gdzie rzeczywiście jest całkowicie ekskluzywnie, wyjątkowo i tylko i wyłącznie dla tej wyjątkowej marki. I Warszawa oczywiście była też naturalną lokacją dla Cupry, ponieważ w naszym kraju Polacy pokochali, po prostu pokochali Cuprę i stwierdziliśmy, że CUPRA Studio, trzecie CUPRA Studio musi być po prostu u nas. Wejście z nową marką na rynek motoryzacyjny, na tą scenę motoryzacyjną, którą włada bardzo dużo marek już osadzonych od lat, jest zawsze niezmiernym, trudnym zadaniem. To, co nam przyświecało, to ambicja stworzenia czegoś nowego, czegoś świeżego, czegoś, co prowadzi aspekt nowości na polskie ulice i na ulice całego świata. I tym właśnie chcemy być razem z Cuprą. Chcemy pokazywać samochody nietuzinkowe dla nietuzinkowych osób. Chcemy oferować największą jakość, fantastyczny design, który rzeczywiście zwraca uwagę. I to są nasze plany na najbliższe lata.